Witaj w kolejnym odcinku Hi five. Trochę się najeździłem, żeby znaleźć odpowiednią miejscówkę do powiedzenia Wam o tym, że Hi five to projekt, w którym od pięciozłotowej monety przez liczne transakcje i wymiany e, staram się dochodzić do coraz to cenniejszych rzeczy, coraz to bardziej wartościowych sum. Dlatego właśnie w tytulach filmów widzicie coś tam, coś tam za pięć złotych. Tutaj będzie akurat pistolet Beretta M dziewięć za pięć złotych. E, to prawda, kupiłem ją teoretycznie za pięć złotych, praktycznie za trochę więcej, ale właśnie wymieniając się, czyli teoretycznie za piątkę. I na tym polega mój projekt, że staram się dochodzić do coraz to cenniejszych rzeczy, żeby się wymieniać. Dobra. Siemaneczko.
Siema!
<laughs> No. To jeden z Was. To są widzowie. W poprzednim odcinku kupiłem ławkę treningową za dziewiętnaście złotych. Właśnie na zasadzie tej, tej, tych wymian, po prostu wzbogacania się. I dzisiaj zobaczycie, jak ją sprzedaję z mega, mega zarąbistym zyskiem. Nie myślałem, że tak, tak dużo wezmę za nią. Myślałem, że siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Sprzedaję ją za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale co tu więcej mówić. Zapraszam do oglądania. Właśnie spotkałem się z panią Kasią. Witam jeszcze raz przed kamerą.
Dzień dobry.
E, proszę bardzo, ławka, o której mówiliśmy. E, pod samo, oj, pod samo biuro przywożę.
Super, dziękuję bardzo. Dziękuję, tak.
E, z racji, że mam blisko, no to, to, to nie było problemu.
To tak, dostawa do biura.
E, tak, e, Swing Max, tak jak wszystko było, e, może pomogę rozłożyć, tak jak było, tak jak w ogłoszeniu umówiliśmy się, e, również na cenę końcową też się umówiliśmy, więc tu też nie będzie żadnych większych negocjacji. E, ona się tak właśnie, no wie pani jak działa na pewno, to jest na prezent, tak jak pani mówiła.
Mhm. Tak, jasne. Tak, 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 dokładnie.
Jasne, super. Podoba się? Wszystko w porządku jest?
No wygląda tak jak, yy, tak jak na zdjęciu, więc, więc jest okej.
Mhm. Tu jest jeszcze tylko chciałem zaznaczyć, bo, bo też w ogłoszeniu o tym powiedziałem.
Mhm. Mhm.
Tutaj, o, tu jest troszeczkę zdarte, ale to dlatego, że ona leżała długo w piwnicy.
Aha, tak. Ale
Też jej, nie jestem jej pierwszym właścicielem, dlatego, yy, dlatego myślę, że nie, nie będzie przeszkadzało.
jasne. No to nie będzie przeszkadzać. Nie, nie.
I tak jest taniej niż, niż nówka, bo tak widziałem w internecie nowe kosztowały więcej. Myślę, że będzie pani na pewno zadowolona, albo hm, proszę bardzo, więc.
Jasne. No wygląda, wygląda okej. Super. Dziękuję. Czyli tam było yy, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Więc dokładnie, mam dla pani złotówkę, jeżeli by pani miała całą setkę.
No mam, mam właśnie całą.
<laughs> Super.
Odstawię sobie.
No, żeby nie było, że wykorzystuję dla jakiejś tam kwoty, kwoty niższe piszę.
Proszę.
Super, proszę złotóweczka, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Ławka jest pani, a ja właśnie kupiłem ławkę za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Yeah!
Ławka sprzedana, ale jeszcze bez zbędnego przedłużania chciałem Wam konkretnie powiedzieć, co i jak po kolei było, że tak powiem, finalizowane, jeśli chodzi o pieniądze. Płyty kupiłem za pięć złotych i sprzedałem je za trzydzieści siedem złotych. Z groszami, ale te pięćdziesiąt groszy jakby doliczam na prowizję od Allegro. trzydzieści siedem złotych i za dziewiętnaście złotych kupiłem ławkę treningową, czyli osiemnaście złotych mi zostało. Rozumiecie? I teraz sprzedałem ją za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i doliczając te osiemnaście mam sto siedemnaście złotych w projekcie. To tyle. Teraz zapraszam na obejrzenie transakcji z kupna właśnie pistoletu Beretty M dziewięć, jak dobrze pamiętam. Pokazałbym Wam ją, ale już ją sprzedałem, bo dosłownie dwa dni musiałem czekać na kupca. Wszystko macie na grupie, na bieżąco. To już kilka dni temu film na grupie powstał, został opublikowany. Chyba we wtorek, bo teraz jest piątek. E, nieważne. E, Beretta M dziewięć, zapraszam do oglądania. Cześć, witam.
Cześć.
Z Kamilem się spotkałem. Co masz dla mnie? Masz dla mnie...
No ja mam dla ciebie pistolecik e, A S G. Zaraz ci wszystko wyjmę. Na początek masz tu gaz, kawałeczek gazu.
O kurde, jakie to wielkie.
No widzisz.
Myślę, że to takie malutkie są.
Do kuleczki. U. O, naboje. Y, dwa tysiące.
Fajne.
W miarę tutaj, znaczy no system. To są nowi, no, nówki sztuki.
O, mniej niż dwa tysiące.
dwa tysiące tu jest tego.
Liczyłeś?
Równo, znaczy, <laughs> no nie, ale wiesz.
<laughs> Okej.
To ogólnie całe ma cztery, więc y, to jest więcej niż połowa. Więc w teorii będzie dwa.
No jasne. Spoko. Czy powiesz mi, jak to się na, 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 napełnia, że tak powiem?
Trzymaj, tutaj masz. Wszystko ci powiem, wszystko ci powiem. Masz tutaj pistolecik, zobacz, taki w miarę konkretne tarcze.
Aha, to są tarcze fajne. Okej. Odbierzesz ode mnie?
Dobra, trzymaj, zobacz, konkretny pistolecik.
Super, to najważniejsza sprawa. Ale spluwa.
Konkretny w miarę.
Nie plastik, plastik.
Nie, znaczy w środku metal. Na zewnątrz plastik, bo wiesz, takie full metal. To kosztują powyżej sześciuset.
No, spoko.
E, nie, właśnie nie ładujesz tym, bo to takie się ładują te najtańsze.
Jak się ładuje?
E, tak, magazynek tutaj klikasz guzik i wsuwasz.
Aha.
I tu masz magazynek. Wsuwasz.
Na dwadzieścia?
E, trzydzieści dwa.
O, spoko.
I masz podwójnie. Dobra, włóż. E, strzela się, tutaj masz bezpiecznik z drugiej strony. Obróć. Tu masz bezpiecznik, klikasz, odbezpiecz, zabezpiecz. To odbezpieczasz i strzelasz normalnie, wiesz, a gazem napełniasz tak.
Wiesz co? Wiesz co?
Zobaczymy go teraz strzelasz.
Mam, mam propozycję. Możemy się spotkać dalej tam. Już sobie wcześniej ustaliliśmy. Możemy się spotkać i po prostu wypróbujemy, jak strzela.
Jak strzela? Okej, proszę bardzo.
Co ty na to?
Dobra.
No, to lecimy. Mhm.
Proszę moje okulary, jak trzymasz moje, żeby nie było.
Tak, też mam swoje okulary.
No, ja mam specjalne, bo to sport.
Kamil mi powiedział, że trzeba wziąć okulary, żeby...
Żeby było.
Dla bezpieczeństwa. Byle jakie okulary, ale żeby mieć po prostu, no.
Tak, to jest To są chwile.
Ale masz fajne okulary, kurde. Ja mam zwykłe przeciwsłoneczne.
Znaczy, y, one są od tego, od właśnie sportu, nie?
Mhm.
Drogie były. No to masz, postrzelaj sobie naładowane. W tej chwili możesz strzelać normalnie, y, spust albo jeszcze to klikasz. Strzelasz normalnie.
Okej. Już jest załadowany?
No, naładowane, tak.
Załóżmy, że chcę strzelić w słup.
Trafiłem.
No.
Czemu taki, takie,
Co?
taki kurz wyszedł, taki...
Kurczę, bo to jest gaz. Musi mieć włożone i wszystko mocno konkretnie.
No to szybki sprzęt.
Dobra, już.
Ojej!
Masz, umiesz.
Strasznie niecelne, czekaj.
Celne, dwie ręce.
Co tu z tym zrobić? Jednak jest celne, bo teraz dwa razy trafiłem. Jaka była kwota?
Zakupu? Ceny tego.
Nie, nie mówię o tym, za ile kupiłeś, tylko za ile się e, chciałe, chciałeś pozbyć tego.
No za siedemdziesiąt pięć, no. siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć złotych.
To wszystko, no wiesz. Jeszcze masz tutaj szybką ładowarkę. Wiesz co jest, czy nie?
Mm, szybka ładowarka?
No.
Mógłbyś mi powiedzieć?
E, daj mi pistolet.
Proszę.
Tak, ładujesz. I potem zamykasz o tak.
O, spoko.
I tutaj kulki, o, otwierasz tu. I kulki wsypujesz.
Super, kurde. siedemdziesiąt pięć złotych. I tak już zeszliśmy z ceny.
I masz dziewięćdziesiąt, no wiesz. Powiem ci, że to wszystko nówka kosztowała mnie ponad dwieście, plus jeszcze tuning, ponieważ ona była słabsza ta beretka. Potem jeszcze stuningowałem, zapłaciłem.
Nie ma co przedłużać, dziękuję Ci bardzo. I jeśli chodzi o zapłatę, e, prosiłbym, żebyś poczekał jeszcze chwilę, po prostu pójdziemy gdzieś do jakiegoś sklepu, mam całą stówę.
No.
Chyba że masz, masz może dwadzieścia pięć złotych?
Niestety.
Okej, to nie ma problemu?
Dobra, pójdziemy do sklepu i nie ma problemu, nie będzie problemu.
Nie będzie problemu, super. Więc siedemdziesiąt pięć złotych, siedemdziesiąt daję.
siedemdziesiąt pięć złotych. Kartaczek.
Jeszcze z portfela muszę wyciągnąć. Proszę, dzięki.
Dobra. Nagrane?
Znaczy, chętnie bym jeszcze odebrał A S G.
Nie!
Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dzięki.
A ja jeszcze tak do kamery oczywiście. Już nie będę wyciągał, ale właśnie kupiłem A S G. Oj, nie będę w ciebie celował. Za siedemdziesiąt pięć złotych z dodatkami.
Yeah!
A dzisiaj ja, Robert Jurij Buczyński, z Rosji przyjechał, wypróbuję Beretta M dziewięć, czy jak to się zwie, załadowany, gazem zalepiony. Teraz lecimy ustawić tarczę i będziemy strzelać jak do kaczek rosyjskich. Zalepiamy. Stoją kaczka. Stoi. piętnaście kroków. piętnaście. Odbezpieczamy. I strzał.
Było tak tajemniczo, groźnie. Ojciec chrzestny był na głośnikach. Wszystko takie kryminalne. Tu broń, tutaj agent zero zero siedem, tutaj Rosja. A teraz tu bardziej na spokojnie i już bez wygłupów. Słuchajcie, zapłaciłem za pistolet siedemdziesiąt pięć złotych, z akcesoriami oczywiście. E, mając w projekcie sto siedemnaście złotych, odliczamy, ile to jest? sto siedemnaście odjąć siedemdziesiąt pięć, czterdzieści dwa złote. Jak się pomyliłem, to poprawcie mnie. E, czyli czterdzieści dwa złote zostaje mi w projekcie, plus pistolet z akcesoriami. Więc do kwoty, jaką uzyskam ze sprzedaży pistoletu z akcesoriami, trzeba doliczyć w następnym odcinku jeszcze czterdzieści dwa złote. I pamiętajcie o tym. Chyba że nie będziecie oglądać, ale warto. E, chciałem się tym samym z wami pożegnać, bez zbędnego przedłużania, bo po poprzednim zauważyłem, że nie lubicie tego. E, słuchajcie, kto będzie chciał, ten znajdzie nasze media społecznościowe, Facebook, Snapchat, Instagram. A ja was tylko zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam, cześć, high five!